Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie. Ja tak jak zapowiedziałam na relacji, będę wpadać tutaj na mojego fanpage'a o godzinie mniej więcej dwudziestej w każdy poniedziałek, aby opowiedzieć o marketingu sieciowym, o wszystkich smaczkach, o wszystkich tutaj detalach, skąd ten pomysł na ten marketing sieciowy i tak jakby odszyfruję, odczaruję przed Wami właśnie ten model biznesowy. I tak, tak wiem, że osoby, które mnie znają, wiedzą, że ja tego modelu biznesowego kiedyś nie uznawałam, wręcz tak jakby o nim się wyrażałam z takim troszeczkę prześm- w taki prześmiewczy sposób, a dzisiaj, słuchajcie, jestem tu, gdzie jestem. Jestem już dwa lata w marketingu sieciowym w doTERRA, mam znaczącą pozycję już w doTERRA Polska, mam rangę Gold i teraz mogę Wam o tym opowiedzieć. Mogę się odkryć i opowiedzieć, dlaczego uznaję, że dla mnie jest to najlepsza praca i najlepszy model biznesowy, jaki w tej chwili na ten zmieniający się świat można sobie po prostu zapodać. Ale ponieważ ja sama wiem, że kiedyś jak ktoś do mnie przychodził i opowiadał o marketingu sieciowym, to ja po prostu byłam na to głucha i źle mi się to kojarzyło, wręcz byłam taka zrażona jakimś takim wciskaniem i opowiadaniem jakimś takich dyrdymałów, to żeby to nie były dla Was, słuchajcie, takie dyrdymały, to odważam się odkryć przed Wami z moją historią życiową, ponieważ to, co mogę przekazać, to jest tylko i wyłącznie moje doświadczenie, moje postrzeganie świata moimi oczami, moim doświadczeniem i ponieważ mam bardzo już bujne życie jakby zawodowe i doświadczyłam pracy i na etacie w korporacji, i we własnych działalnościach gospodarczych. O, cześć, ktoś dołącza, Anita, witam serdecznie. To dzisiaj, słuchajcie, chcę jakby podsumować na podstawie mojej drogi zawodowej, e, ponieważ jest to ważne, że ja trafiłam tu, gdzie jestem, też te wszystkie plusiki i minusiki. Więc kochani, kto mnie jeszcze nie zna, ja się nazywam Kasia Stemplewska i z wykształcenia jestem biotechnologiem. Kończąc biotechnologię, e, wiecie, nie było takiego przemysłu biotechnologicznego jeszcze w kraju. Była możliwość wyjechania gdzieś na jakieś granty naukowe do Stanów, ale ja takiego jakby zaplecza nie miałam, więc pracując jeszcze na studiach w telefonii komórkowej, Idea Centertel, nie wiem, czy ktoś jeszcze to w ogóle kojarzy, słuchajcie, z Was, postanowiłam w którymś też momencie, że wystartuję do korporacji medycznej. Takie czasy, takie lata, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, chyba to był dwutysięczny, to wiecie, to było tak, że korporacja medyczna to był taki prestiż, to była fura, komura i skóra. I był bardzo duży przesiew. Ja się tam, słuchajcie, dostałam, kilkanaście lat pracowałam w korporacji medycznej. E, to był bardzo też taki ważny dla mnie czas. Ja naprawdę tam zarabiałam duże pieniądze. I oprócz tego, że była ta pensja stała, była też ta pensja, duża część tej pensji takiej zmiennej, zależnej od mojego wysiłku, od mojego osiągnięcia planu. Ja ten plan zresztą musiałam osiągnąć, bo inaczej tej premii nie otrzymywałam. To mnie nauczyło takiego poczucia, wiecie, sprawczości. I na tym etacie w takiej korporacji medycznej ja miałam też dużo plusów, takich bonusów, bo miałam i samochód służbowy, i telefon komórkowy, który nie był takim telefonem jak teraz, bo kiedyś te połączenia naprawdę nie były limitowane i były drogie. I te wszystkie gadżety ja miałam, dużo wyjazdów, dużo szkoleń, dużo e, takich wyjazdów też integracyjnych, samochód do swojej dyspozycji bez jakiegokolwiek rozliczania. Więc wiecie, i naprawdę zarabiałam wtedy, wykonując tą pracę bardzo w ogóle rzetelnie, bo ja byłam ambitna i te plany swoje sprzedażowe robiłam, okraszone, słuchajcie, makabryczną ilością stresu, ale jak ja miałam tam dwadzieścia parę lat, to ja tego jeszcze nie czułam. Te wszystkie przypłacenia zdrowiem nastąpiło dużo, dużo e, później. Ale kochani, no tu chcę podkreślić tak jakby, że na tym etacie też mamy takie plusy i tymi plusami był chociażby ten urlop, prawda? Ten urlop, który mamy płatny. Teraz to mi się wydaje, że dwadzieścia sześć dni urlopu to jest żaden urlop, ponieważ ja potrzebuję mieć dostęp, żeby ta praca była dostosowana do mnie, a nie ja do pracy. Ja chcę po prostu wziąć sobie wolne wtedy, kiedy ja uważam, kiedy po prostu mój organizm tego czuje, albo kiedy mam po prostu ochotę w tym życiu na, na to. Natomiast jednak przy działalnościach gospodarczych, które potem prowadziłam, szczególnie takich jednoosobowych, i tak ten etat, ten urlop na tej korpo-, w tej korporacji, na etacie jest czymś fajnym, tak? Także wiecie, musicie przyznać, że to jest jednak płatne i to jest faktycznie fajne. I też fajną, słuchajcie, taką największym plusem, jaki w tej chwili mogę tak jakby spojrzeć na to, docenić, jest to L cztery, że w razie co możemy sobie po prostu zachorować. No ja wtedy byłam młoda, więc wiecie, nie chorowałam, poza tym też to były takie dawne lata korporacji, gdzie niedobrze na to patrzono i tak naprawdę szybciutko by mnie troszeczkę tam wyeliminowano. Ja miałam bardzo dobre wyniki, więc też byłam hołubiona i doceniana w korporacji, ale nie ma się co oszukiwać, że patrzono na mnie przez pryzmat osiągnięć, przez pryzmat tego, jaki robię zysk. Nie jak na człowieka, to jak na taką maszynę, która przynosi duży zysk firmie. Z tego tytułu też miałam oczywiście wynagrodzenie, ale to nie było takie człowiecze traktowanie. Ja właściwie nie miałam urlopu, ja byłam na każde zawołanie. W tamtych czasach, kiedy nie było telefonu komórkowego, jak wyjechałam, słuchajcie, na Gran Canarie na swoje wakacje, to w jakiś sposób moja szefowa mnie znalazła, odszukując moich rodziców, gdzie ja tam jestem, gdzie pojechałam na te wakacje, bo był ważny przetarg w szpitalu i sobie nie radzono. I wtedy ja miałam nawet na łóżku na Gran Canarii, w pokoju hotelowym, takie faksy, pamiętacie, jak faksy na papierach przychodziły z tymi wszystkimi zapytaniami, co, co teraz należy zrobić, jak odpowiedzieć. I ja musiałam zamiast na tą wycieczkę zaplanowaną jakby to zrobić. Więc tak naprawdę Ja właściwie czułam, że ja nie mam w ogóle takiej wolnej przestrzeni w tej korporacji. Dlatego tym bardziej mam większą, wielką wdzięczność do tego miejsca, w którym jestem. Ale słuchajcie, później też, po tych kilkunastu latach pracy w tej korporacji, postanowiłam jakby przenieść ten, ten biznes, tą całą wizję na swoją jakby działalność też ze swoim wspólniczką i to był też fajny czas, natomiast też zobaczyłam, że w korporacji ja mam jakiś wycinek, wycinek, a tutaj trzeba te wszystkie rzeczy od logistyki, od finansów, od księgowości, wszystko samemu sobie zorganizować, jeżeli chcę robić, chcę być małą korporacją, powiedzmy, robić to samo, bo umiem, od A do Z. Więc tutaj jeszcze chodziło o zablokowanie jakichś pieniążków w towar i tak dalej, więc w tym modelu też się tutaj sprawdziłam. Dużo kosztów stałych, dużo zablokowania finansów. I też, kochani, zrealizowałam swój biznes marzeń, jakim była mój taki pomysł, że ja chcę sobie otworzyć taką kawiarnię, herbaciarnię ziołową połączoną ze sklepem zielarskim we Wrocławiu. I też ten pomysł zrealizowałam. I mm, miałam tam, wiecie, ciasta wegańskie, bezglutenowe, bezcukrowe, jakieś napary ziołowe, które tam warzyłam. Był też sklepik zielarski. W tym miejscu odbywało się dużo takich eventów, warsztatów. Natomiast to było w słabej lokalizacji na ulicy Szczytnickiej. Kto zna Wrocław, ten tam kojarzy tą ulicę. To nie jest miejsce spacerowe, to jest taka trochę brzydka ulica, można powiedzieć. I w pobliżu są tylko biurowce, zatem e, właściwie ja byłam taką lunchownią, gdzie musiałam też te lunche zamawiać, przywozić je te wegańskie do tego miejsca, bo to miejsce nie miało takich, wiecie, odbiorów sanepidowych na wytwarzanie na miejscu tych rzeczy, więc to ktoś na, dla mnie robił na zewnątrz. Ja musiałam też zatowarowywać sobie ten sklepik, być tam, wiecie, od sprzątania, od wynagradzania jakby ludzi, od taką kadrową, no bo właściwie zadbać o wszystkie takie elementy w tym biznesie moim marzeń, który był przecudny, ale też ja tam bardzo dużo pracowałam i bardzo długo tam siedziałam i zobaczyłam, że ja sama sobie stworzyłam też taką korporację, dlatego że trudno było na początku jakby te elementy w takiej mniejszej działalności właśnie gastronomicznej od razu tak delegować. Jednak dużo rzeczy musiałam też robić tutaj sama. I zobaczyłam, że dojdę tam do jakiegoś rezultatu finansowego X, ale tak, żeby, wiecie, wejść już dużo ponad ten X, to wymagało wielkich reorganizacji, włącznie z tym, żeby zmienić lokalizację, bo w tej po prostu do jakiegoś momentu można się rozwinąć. I też czułam, że to nie wszystko jest takie, jak ja bym chciała i że ja chcę sięgać jednak po więcej, że mogę więcej, chcę sięgać po więcej. I w takiej działalności, robiąc to, co po prostu kocham, też takim minusem oczywiście były te wszystkie koszta, bo koszta są, słuchajcie, duże, lokalu, wynajęcia, pracowników. I gdybym to mnie spotkało w tym momencie całej tej pandemii, dla mnie to by było, słuchajcie, wielka plajta. Te koszty stałe w biznesach, w naszych działalnościach są naprawdę przeogromne, jak sobie robimy ten biznesplan.
I w tym miejscu, w którym teraz jestem, słuchajcie, nie ma tych kosztów stałych. To jest dla mnie wielka ulga, że ja jednak ich nie mam. Nie mam tego lokalu, mogę spać spokojnie, że te koszty, niezależnie od tego miesiąca, bo każdy miesiąc oczywiście też jest różny, prawda, że one mnie nie zabiją, że one mnie tutaj nie przytłoczą, bo jeszcze są, prawda, koszty związane tam miałam w towar, w pracowników. Jeżeli wyjechałam na wakacje, to nikt mi za ten czas tak naprawdę nie płacił. Ja korzystałam z moich zasobów wcześniej jakby zarobionych, żeby być na tych wakacjach. Tu też doceniłam to, że w korporacji był ten taki, powiedzmy sobie, urlop, powiedzmy płatny. No i jeżeli by mi się coś przytrafiło zdrowotnego, to na swojej takiej działalności, na tym zusie, umówmy się, słuchajcie, nie ma takich wynagrodzeń, że te L cztery jest po prostu nasze, mamy, możemy sobie pochorować i dostać za to pieniądze, tego jednak nie ma. To są w działalnościach na większą skalę, zatrudniające, no po prostu na większą skalę, nie w takich po prostu średnich i małych działalnościach gospodarczych. Zatem ja jakby do, dotykając wielu pokrótce modeli biznesowych, bo to nie koniec mojej drogi życiowej, ale chcę Wam podkreślić, że byłam i na etacie w korporacji, gdzie widzę, jakie były też plusy, plusy na tamten czas i bardzo dużo się nauczyłam, ale ja nie miałam w ogóle życia prywatnego i duże kłopoty zdrowotne, które potem mi przez ten stres wyszły. Ja jeszcze, słuchajcie, w korporacji pracując miałam też taką swoją, taki rozwał życiowy, ponieważ w którymś momencie ja tam wyszłam za mąż i urodziłam mojego syna i to małżeństwo od razu mi się rozleciało i ja zostałam z tym synem od samego początku samiutka i musiałam wiedzieć, że ja muszę zarobić na niego, że to jest całe jego życie, cała jego edukacja i ja muszę sobie jakby dać radę. Korporacje też to wykorzystują, prawda, bo dają wtedy więcej obowiązków, żeby kogoś sprawdzić, czy ona da radę, czy za chwilę nie wyląduje na jakichś zwolnieniach lekarskich, że może lepiej ją usunąć. Natomiast wiecie, kobieta jak lwica, ja wiedziałam, że ja muszę sobie dać radę i tam działałam, osiągałam wielkie sukcesy, podołałam tym wszystkim planom, dostałam drugi teren też do Górnego Śląska, tam też dałam radę. Przez to oczywiście byłam potem hołubiona, lubiana, ale tylko dlatego, słuchajcie, że ja te plany po prostu sprzedażowe wykonywałam. I to był dla mnie olbrzymi stres, zero życia prywatnego, jakby cały czas tylko ta praca, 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 bycie w pracy, przetargi, praca. Więc po jakimś czasie musiałam z tego zrezygnować. Byłam odważna, podejmowałam też te różne działalności swoje, gospodarcze, tak jakby szukając tego miejsca. I w końcu, słuchajcie, trafiłam na ten marketing sieciowy, którego kiedyś absolutnie ktoś do mnie przychodził, mówił o marketingu sieciowym, ja byłam głucha. Ja w ogóle nie chciałam tego słuchać, bo to mi było bardzo brzydko przedstawiane, było mi to wciskane albo opowiadane, jakieś takie były dyrdy małe, w które ja nie wierzyłam. Dlatego chcę Wam opowiedzieć o mojej historii, abyście zobaczyli, że ja dotknęłam tych wszystkich modeli i będę Wam mówić tutaj w późniejszych dniach Bo te spotkania podzielimy sobie, słuchajcie, na takie tematyczne spotkania w każdy poniedziałek. Dzisiaj tak ogólnie tylko o mojej historii. Po prostu ja dotknęłam tych tematów i dzisiaj mogę powiedzieć, że marketing sieciowy, który do mnie przyszedł, doTERRA, czyli olejki terapeutyczne, będę mówić o tym planie marketingowym, który pozwala zarobić godne pieniądze, albo nawet, słuchajcie, można powiedzieć duże pieniądze i one są duże. I tutaj to wszystko zależy od naszego zaangażowania, od naszych po prostu pokonywania też czasami jakichś, może w swojej głowie jakichś przekonań i to można tutaj zrealizować dużo prościej, słuchajcie, niż w innych modelach biznesowych, niż w innych firmach. Nie musimy tutaj inwestować, robić jakichś odbiorów, nie wiem, sanepidowych chociażby, czy czekać, aż nam nastąpi jakiś zwrot pieniędzy. Ja tutaj zaczęłam od zestawu olejków. To była moja inwestycja właściwie w moje zdrowie. Zaczęłam je używać, testować, zbierać swoje doświadczenia i dzielić się tymi doświadczeniami, tymi olejkami z innymi ludźmi. Więc to był tylko koszt tego, co ja jakby używałam dla siebie i częścią tego się jakby dzieliłam. I oczywiście czas poświęcony na temat takich lekcji olejkowych, na temat spotkań, różnych warsztatów, spotkań z osobami, które były zainteresowane, aby po prostu prowadzić też taki biznes, dlaczego taki biznes. I też prowadzę, słuchajcie, tutaj kobiety, które są jakby ze mną, no mówię kobiety, ponieważ tutaj raczej mało jest mężczyzn, które też z tego sobie zrobiły pracę i osiągają swoją swobodę i niezależność właśnie tutaj. Jest to jednak niezależność, dlatego że ja mogę pracować, słuchajcie, na łące. Ja biorę, ja muszę mieć internet i komputer. Jak jest teraz piękna pogoda, to ja wolę pracować. Ja jestem taką, wiecie, botaniczną duszą. Mi wiele pomysłów wchodzi właśnie po prostu w naturze. Ja lubię sobie pracować po prostu na zewnątrz i to mogę zrobić. No, trudno mi by było w jakimś biurze, do którego bym przychodziła na jakieś osiem godzin. Słuchajcie, mogę sobie podzielić tą pracę, że jak jest piękna pogoda, to do południa ja sobie po prostu pojadę na jakąś wycieczkę, pójdę gdzieś w naturę, aby zaznać jakichś swoich olśnień, swojego takiego momentu. Wiem, co teraz chcę zrobić, odpocząć, zregenerować się, a przerzucić pracę na drugą część dnia, albo na jakiś inny dzień, albo przerzucić sobie, zrobić weekend w środku tygodnia, a pracować sobie w, a pracować sobie w weekend. Także to nie jest tak, że tu się nie pracuje, żeby się tego tak nie zrozumieli. Ja tutaj pracuję i wkładam dużo energii tam, gdzie, słuchajcie, jest też energia i uważność, tam są też efekty, ale ta praca jest dostosowana do mnie, do mojego rytmu. I jednak w tym marketingu sieciowym jestem, słuchajcie, w takim poczuciu wolności, bo to jest moja działalność gospodarcza, ale to ja decyduję, z jakimi osobami ja tutaj chcę współpracować. Ja to buduję na swoich warunkach, ale mam dużo, dużo materiałów i też dużo szkoleń, które przekazuję kolejnym osobom, które mogą szkolić następne osoby, więc te materiały są duplikowalne. Tak jak korporacja mnie szkoliła, tak samo tutaj można powiedzieć w marketingu sieciowym jest dużo szkoleń, które są naprawdę bezpłatne dla zainteresowanych osób i były też bezpłatne dla mnie i ja mogłam wyłuskać same te smaczki potrzebne do tego, aby ten biznes rozpocząć, czyli nie ma kosztów stałych, ale są duplikowalne narzędzia do przekazywania kolejnym osobom zainteresowanym działaniem. I te szkolenia są tutaj, słuchajcie, bezpłatne. Oczywiście tutaj też natykamy na taki, to jest największy taki, wiecie, e, największy chyba biznes, w którym dochodzimy do najszybszego rozwoju swojej świadomości i osobowości. Bo jeżeli coś tutaj nam jakby nie działa, z jakimś czymś się zderzamy, to znaczy, że jest w nas jakieś przekonanie albo coś, co wymaga jakby oświetlenia tą latareczką uważności i światła, żeby zobaczyć, co to takiego jest, aby to po prostu przetransformować i wtedy od razu są, słuchajcie, efekty. Więc to też jest dobra taka wiadomość, że jeżeli do czegoś uważamy, że się na przykład nie nadajemy, albo że tu mamy blokadę, na przykład chociażby do takich live'ów, które w tej chwili robię, kiedyś też sądziłam, że to chyba nie jest dla mnie, no to słuchajcie, należało to po prostu dokonać, tak? Należało tego jakby spróbować i zrobić i zupełnie inny obraz tego się wyłonił. Także wiele tutaj jest takich temat pokonywania własnych granic, wychodzenia ze strefy komfortu, ale to jest, słuchajcie, niesamowicie cudowne, ponieważ to nas tutaj rozwija, ale na to trzeba mieć gotowość i to jest ten aspekt, słuchajcie, na który trzeba mieć gotowość i trzeba mieć tylko decyzję, że chcę to robić, bo to może robić każdy. To nie ma tutaj, słuchajcie, potrzebnego wykształcenia, my mamy wszystkie materiały, tu są wszystkie narzędzia, że każdy, kto decyduje, chce tutaj działać, może ten biznes robić, który polega na niesieniu edukacji o naturalnych rozwiązaniach do ludzi i pokazywania innym osobom, jak edukować inne osoby, czyli w jaki sposób te partnerki, partnerów biznesowych zdobywać, aby oni też mieli narzędzia do przekazywania swoim, swoim osobom. Jesteśmy częścią takiej, wiecie, wielkiej całości, takim ziarenkiem na, na, na pustyni, ponieważ jest dużo narzędzi, dużo materiałów, dużo informacji, które tylko należy zaaplikować do siebie, pod siebie, zgodnie ze sobą. Ale też nie my, tak jak to ja porównuję do korporacji, ponieważ mamy bardzo dobrej, wysokiej jakości produkt, ale też nie my zajmujemy się logistyką, czyli nie my wystawiamy faktury, nie my je sprzedajemy, nie my patrzymy, czy dobrze jest zapakowane, nie my rozpatrujemy tutaj reklamacje. Do tego są osobne tutaj narzędzia, komórki. My szerzymy tą wiedzę, pokazujemy, jak używać te olejki, pokazujemy, jak pracować z nim, jak rozwijać ten biznes. I to jest ten czas, ta część naszej pracy, czyli wybiórczo. Natomiast ja nie zajmuję się tutaj produkcją, nie ściągam tego osobiście, nie muszę mieć jakiegoś magazynu, w którym mm, gdybym chciała to robić indywidualnie, ja jako Kasia działalność, musiałabym mieć jakiś, nie wiem, magazyn, gdzie bym ściągała, musiałabym te produkty przepuścić przez urząd jakby rejestracji, żeby pokazać, że ja tutaj tym sobie handluję, ja jako Kasia, na przykład wybierając jakiś produkt medyczny, tak musiałam robić. Musia-, musiałabym, słuchajcie, za-, założyć tutaj jakiś swój budżet, mieć jakieś miejsce, które też trzeba było płacić, jakieś magazynowe, więc też by były koszty stałe, jakiegoś może security do tego, prądów, mediów i tak dalej. I Rozpatrywania reklamacji, więc dział reklamacji, rozpatrywania jakichś tam pomyłek, to wszystko, słuchajcie, należałoby też zrobić. I dużo, dużo jakby tych tematów jakby więcej, natomiast tutaj mamy ten cały wycinek, dlatego fajnie mieć swoją jakby działalność gospodarczą zależną od swoich wyników. Ja też wiem, że ja tu muszę być sprawca, sprawcza, w cudzysłowie muszę, dlatego że od tego zależy moje wynagrodzenie, czyli jak ja mam tutaj określoną ilość jakby swoich klientów, ten, tego zespołu, czyli osób, które należą do tej mojej struktury, od tego też zależy moje wynagrodzenie, więc tyle, ile jakby tych spotkań edukacyjnych, ilu osobom o tym opowiem, to tyle jakby działa na moją też tutaj korzyść, więc do tego też mam wielką motywację. Produkt jest przecudny, produkt jest terapeutyczny, produkt jest taki, który działa i osoby po prostu uwielbiają i wiążą się z tym produktem. Osoby, które już jakby zaczynają używać olejków, chcą je używać właściwie przewlekle i to jest aż sześćdziesiąt pięć procent osób robi stałe tutaj zakupy. O tym będę Wam opowiadać, słuchajcie, na następnych jakichś takich spotkaniach, ale to też jest bardzo ważne, że tych produktów to nie jest jeden olejek, ale jest ich cała gama, wiecie, tyle roślin, to można powiedzieć, tyle może być olejków, oczywiście jest jakaś określona ich ilość, ale jest tego bardzo dużo. Oprócz tego są inne tutaj produkty, jak kosmetyki naturalne, jak jakieś środki, jak suplementy, jak środki czystości, więc jakby szeroka gama. Klient też ma tutaj prawo wyboru i może sobie decydować, co on tak naprawdę chce. To też jest fajnie być, stać za takim, za taką, za taką marką i tym, że to jest doskonała po prostu jakość, jakość perfekcyjna, jakość, która po prostu wiąże, jakość, która, która działa i my stojąc za tym, ja opowiadając Wam o tym, wiem, że opowiadam o produkcie, z którego po prostu każdy będzie zadowolony, bo tutaj nie ma żadnej ściemy. I mogę pracować tak, jak chcę, czyli w tym momencie, jak ta pandemia w ogóle wyszła, to pokazało się, że dużo pracujemy online, należało się te narzędzia wdrożyć, ale wiecie, ja mogę pracować z dowolnego miejsca. Ja mogę pracować, wyjechać sobie teraz gdzieś nad morze i część dnia po prostu sobie pracować, ale też część dnia sobie odpoczywać w tej scenerii, jaką, w jakiej chcę. Mogę być gdzieś u znajomych. Właściwie teraz nie ma ograniczeń. To pokazało, że wcale nie trzeba, nie muszę być we Wrocławiu, mogę być też w innych miejscach, z czego korzystam i jakby pracuję z różnych miejsc, aby sobie to życie tak jakby eksplorować. Jednym słowem, kochani, ta praca jest dostosowana tutaj, po prostu dostosowujemy sobie ją do nas, do naszego rytmu, a nie my do pracy. Nie ma obowiązku, żeby jeździć w jedno miejsce, można sobie to ustalić i dokonywać takiej kreacji pod siebie, zgodnie ze sobą, ale mając też narzędzia. Tutaj nie ma też jakiegoś strachu, że nie wiem, jak to robić, że nie wiem, co mam mówić. Do tego wszystkiego mamy masę szkoleń. Te szkolenia przeszło już mnóstwo osób i ciągle przechodzi, one są ciągle udoskonalane i one są też bezpłatne. I każda osoba, która wprowadzi te swoje jakby osoby, partnerki biznesowe, też w ten sposób z tych narzędzi może tutaj korzystać. Wynagrodzenie jest, słuchajcie, tak jak to doTERRA ma, uczciwe, sensowne, bardzo dobre, słuchajcie, i pozwala na godziwe życie, na spełnianie swoich marzeń. Jedyne, co trzeba, trzeba mieć w sobie taką po prostu potrzebę i decyzję, że chcę to robić i robić to, zacząć i po prostu to robić. Natomiast trzeba mieć też pewne cechy charakteru. Nie można odpuszczać, nie można mieć wymówek, wiecie, no bo tutaj mnie nikt nie sprawdza, ja nie mam szefa nad głową. Ja mogę sobie spać cały dzień i myśleć, a ja zrobię to jutro i w ten sposób może mi przelecieć cały tydzień, ale jeżeli, wiecie, drogą do wolności jest samodyscyplina. Jeżeli mamy tą samodyscyplinę i zobaczymy, że tutaj możemy mieć z tego określone efekty, to sobie pięknie ten czas organizujemy, tak aby skorzystać z tego po prostu życia i mieć też efekty w pracy, które dają nam wielką, wielką satysfakcję. Kochani, to jest takie ogólnie z mojej perspektywy wielka wdzięczność ode mnie właśnie za to, że jest taki model marketingu sieciowego, o którym już, prawda, pisał Kiyosaki, Biznes dwudziestego pierwszego wieku. Kiedyś czytałam tą książkę i byłam głucha na nią. Dalej jakby nie rozumiejąc, czy rozumiałam ją, ale jakby nie sądziłam, że to jest temat dla mnie, aż w końcu on po prostu do mnie zapukał i przyszedł i pokazał mi: halo Kasia, tu nie masz kosztów stałych, tu pracujesz po prostu, osiągasz wynagrodzenie zależne od jakby twojej pracy. Ale słuchajcie, ja tego doświadczam. Dwa lata bez kosztów, po prostu to, co dostaję, no to to jest właściwie, oczywiście musi być też tutaj opodatkowane, więc tymi prawami ziemskimi, polskimi się rządzi, ale ja nie mam tutaj jakichś lokali, nie mam tu magazynów, wiecie, to jest po prostu e, czysta przyjemność pracować z takiego uwolnienia, że te koszty nas tutaj nie zabijają. Tak, słuchajcie, pokrótce, żeby naświetlić jakby moją historię. W następnym spotkaniu, w następnym tygodniu powiem Wam więcej takich szczegółów, powiem Wam, jak dokładnie e, wygląda ta praca, dla kogo ona jest, jakie cechy charakteru trzeba mieć, a dla kogo ona po prostu nie jest, tak? Jeżeli na pewno nie jest już teraz, możemy sobie powiedzieć, dla osoby, która potrzebuje mieć reżim nad sobą, potrzebuje mieć ustaloną pracę, potrzebuje, żeby być kierowana, po prostu tutaj szturchana i prowadzona, no to na dzisiaj ta praca dla tej osoby nie będzie satysfakcjonująca, ale jeżeli komuś w duszy gra takie po prostu życie w zgodzie ze sobą, poczucie wolności, poczucie jakby niezależności, poczucie sprawczości, że jestem sprawcza za to, co robię, to kochani, jak najbardziej posłuchajcie tego, co będę mówiła w następnym tygodniu, aby Wam przybliżyć te wszystkie tutaj smaczki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!